Master Zen. Chciałem spytać, co będziecie tutaj, drodzy Państwo, gotować? Może najpierw się przedstawicie, prawda?
Tak, Robert?
Robert? Tak. Jakieś doświadczenie kulinarne?
No, od czasu do czasu coś gotuję.
Rozumiem. Pan?
No mimo że widzicie nas Państwo tutaj obu, my jesteśmy tak naprawdę jednością, o czym się Państwo zaraz, mam nadzieję, przekonacie.
Rozumiem. Może powiedzmy kilka słów o składnikach.
<clears throat> Składniki są dosyć proste. Do tej potrawy potrzebujemy ketchup łagodny, sos hamburgerowy, chociaż ja wolę sam zrobić, aby nie było akurat innego.
Aha.
Mąka, sałatka warzywna, no to wiadomo, i makaron szlachecki.
A ja chciałem tak zapytać, czy to jest zdrowe?
No oczywiście, nie ma glutenu, więc jest zdrowy.
Rozumiem. Dobrze. No to tak, dobrze. To od czego zaczynamy?
No ja bym zaczął od keczupu oczywiście. Na początku zawsze ketchup jest dobry pomysł. <clears throat> Nawet jak nie mamy nic w lodówce, to zawsze ketchup nam się przyda.
Czego mnie pan dotyka?
Lejemy sporo, wie pan, to jest oczywiście. Pyszne. Dodaję oczywiście sosu hamburgerowego. Sam ketchup to po co? Oczywiście mamy tu sosik nasz piękny. Powąchaj. Dobry? Z Tesco.
Przepyszne.
Pycha. I teraz dodajemy mąki, sypiemy na oko. Tak? A mniej więcej tyle, a zaszalejmy. Czemu nie? Mieszamy to oczywiście. Mniam, mniam, mniam. Podczas gdy sobie mieszamy, nastawiamy piekarnik.
Tak? To może ja nastawię.
Nie, niech pan nastawi tak, 180 stopni.
Dobrze.
Nie, nie, sałateczka.
Jest nastawiony. Szuka pan, to może ja panu pomogę.
Podaj mi pan sałatkę. 120 gramów sałateczki oczywiście.
Tak? A jak pan to ma odmierzone?
Na oko, na palce. Tutaj mam trzy palce, dwa palce, trzy palce, trzy palce.
Raz kozi śmiech.
A jeszcze surowe dopiero, więc niech zobaczy pan po ugotowaniu. Więc tak.
Naprawdę pyszne.
Makaronik oczywiście.
Makaron to...
Podaj pan to.
No dobrze, dobrze.
To otwórz pan to.
Ale dobrze, już otwieram.
Ty kurwa.
Proszę.
Wsypujemy to.
Tak?
Większość ludzi popełnia błąd, bo w ogóle gotuje makaron.
Aha.
Niepotrzebnie.
To nie powinno gotować.
Nie. Traci walory smakowe wszystkie.
Aha, rozumiem.
Sypiemy, sypiemy.
Czyli taki można zjeść? Taki...
Całulutki. Spróbuj.
Faktycznie! Bardzo dobre.
A, mówię. No to bierzemy i shake it, shake it. Like a Polaroid picture. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Podrzucamy sobie od czasu do czasu. No i taką jest naprawdę.
Nie jest to najczystsza forma gotowania, ale rozumiem, że efekt będzie znakomity.
Tak.
Rozumiem.
Ktoś z Państwa chce spróbować przed gotowaniem jeszcze? Wstaw pan to do piekarnika.
Dobrze, wstawiam to do piekarnika.
Dobrze. Oczywiście wiadomo, posprząta pan tutaj.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Jasne.
Ale...